Cześć moje perełki. Przychodzę do Was z takim w miarę szybkim czytaniem. Tam jest październik, tu są owoce, tam są karty. Ja stoję i tak, żeby głos będziecie... Ach, kochani, miałam Wam przeczytać wierszyk właśnie na październik. Słuchajcie mnie. Roztargniona wiewiórka. Wiewióreczka ruda mała cały dzień orzeszki rwała i nasionka jej żołędzie kryła je po lesie wszędzie, koło dębu i pod sosną, tam gdzie gęste wrzosy rosną. Pod jałowcem, pod miedzą, wszędzie jej orzeszki siedzą. A gdy słonko się schowało, to wiewiórka nockę całą zachodziła biedna w głowę, gdzie są jej zapasy nowe, choć od rana tak myślała, gdzie orzeszki, nie wiedziała, bo kto w różne miejsca kładzie, nie wie gdzie, co ma w zasadzie. <laughs> Fajne, co nie? To co na jesień. Kochani, jutro się zaczyna październik, dzisiaj mam jeszcze wrzesień. Zanim to wgram, to pewnie będzie już październik. Dobra, kochani. I tak, obiekty tutaj jest mango, banan, ym, granat i cytryna. Wy sobie wybierzcie, który chcecie. Karty były potasowane. Jeszcze tylko wybiorę ym, po trzy karty. Raz będę je tasowała, później tylko będę wybierała, ponieważ tak się z nimi umówiłam. I dwie z innego tarota. Na początku zaczynamy od manga. Jeżeli ktoś potrzebuje więcej czasu, to proszę cofnąć lub teraz pauzować, wybrać sobie. Ja na początku bym chciała e, mm, karty, oczywiście dla manga, potem je zaraz tutaj postawię, żebyście wiedzieli. A z drugiej talii ja bym chciała wiedzieć coś o Was w tej sytuacji. Miło by było, gdybyśmy się nawzajem znali. W tą i w tą stronę. Wy mnie troszeczkę znacie, ale ja Was zupełnie nie. Bynajmniej w większości. Chciałabym zobaczyć, co u Was teraz jest. I to im pokażę karty wyroczni z kotem. Mango. Do tych wszystkich, którzy wybrali mango. Coś to wy, moi kochani, jacy wy jesteście. A, fajne to jest to, na początek, dla tych wszystkich, którzy rzeczywiście wybrali mango, że wy lubicie spotkania. Bynajmniej jesteście osobą, która potrzebuje tych spotkań. Może z powodu tego, że mm, mieszkacie gdzieś daleko, te spotkania nie są teraz możliwe, ale tęsknicie na pewno za tym. Na pewno przydałoby się, nawet się nie wypierajmy przy mango, przydałoby się takie coś w tym momencie, żeby wypić ze starą przyjaciółką herbatę, tak jak z dawnych czasów, poplotkować, pogadać. Myślę, że większość z Was tęskni za tym. Jesteście ambitni. Potraficie, jeżeli coś macie w planach, osiągnąć. To i obojętnie o co to chodzi. Do czegoś dążycie, walczycie o coś, na przykład dla dziecka w szkole. Pan od W F u coś tam mówi na przekór, a wy stoicie, stoicie w obronie i po prostu macie swoje racje. W ogóle potraficie się jakby pnąć po szczeblach czy kariery, czegokolwiek, ale zawsze jak macie coś gdzieś tam w zanadrzu, Czy chcielibyście coś osiągnąć w sumie, to nieważne, czy to będzie trwało ileś miesięcy, czy dłużej, ale będziecie um, pomalutku piąć się i jakbyście chcieli to wziąć, to po prostu to weźmiecie, tylko jest odpowiedni moment. Tak jak się czai kot pod drzewem właśnie, kot jest, powiem Wam, że przebiegły, chytry, bystry. I tak samo, jeżeli stoisz pod drzewem i mówisz do kota, żeby czegoś nie robił, to on może akurat taki, który słucha, stać i ze skruszoną miną na ciebie patrzeć, ale jak odejdziesz, to on po tym drzewie wejdzie i po prostu zje tego ptaszka. I tu może być i trochę pomieszane z chytrością, z przebiegłością, ale ogólnie potra- potraficie, kochani, potraficie zadbać o swoje. Nigdy nie będziecie gorsi od kogoś, nigdy nie będziecie głodni chodzić, tak? Jeżeli nie dostaniecie miski w domu mleka, to pójdziecie i złapiecie sobie myszkę. To jest o Was. Siła, niesamowita siła, ale też potrzeba bliskości. Może z kimś, kto był w Waszej przyszłości. Yy, przyjaciółka, koleżanka, ktoś, z kim fajnie się rozmawiało kiedyś, na przykład na plotkach, czy na jakieś spotkanie gdzieś w restauracji, czy w domu, czy w kuchni nawet. Jak się przychodzi do koleżanki do kuchni, papierosek i przy kawie jakieś tam rozmowy. Jest coś takiego, kochani. Na październik dla Was. Skarby, na październik dla Was taka, można powiedzieć, rada, żebyście nie wnosili um, właśnie tej energii ciężkiej z września. Powinniście bardziej optymist-, jakoś bardziej optymistycznie wejść w ten październik. Wiem, że jest czasami buro i szaro, ale pamiętajcie, że to cokolwiek reprezentujecie sobą, kim jesteście, co macie, nie trzeba wyrzucać sobie tego, że ojej, coś jest za mało, niewystarczająco, ja jestem niewystarczająca dla kogoś, może on tak robi, ponieważ czegoś mi brakuje. Nie, wszystko jest z tobą w porządku, z tobą jest naprawdę wszystko perfekcyjnie. Możesz napisać nawet na lustrze w łazience, jak <laughs> na przykład w jakimś, w którym ty zaglądasz, pomadko, jestem cudowna. I za każdym razem, gdybyś tam szła, to byś widziała, że jesteś cudowna, bo sobie czytać to. Wystarczy, taka jaka jesteś, jest wystarczy. Oczywiście będziesz, yy, będzie czas, będziesz mogła się rozwijać, ale na pewno nie wtedy, kiedy może yy, czy pogoda nie sprzyja ku temu, czy będzie właśnie w październiku może być troszeczkę ciężej. Jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, to nie miej pretensji do siebie. Przyjdzie następny miesiąc, a jak nie, to przyjdzie następny rok i w końcu coś się yy, wyprostuje. Dla, dla Ciebie jest najważniejsze właśnie, żeby w domu było widno, żebyś Ty wnosiła tą taką e, czystą, taką pure, tak, energię. Pal dużo świec, syp gdzieś tam sól po kątach, światło na pewno jasne, żadne takie przygnębiające, szczególnie na jesień. Jeżeli dla Was akurat tutaj wybraliście te, y, te mango.
Trzeba by było po prostu kwiaty, no na pewno nie suszone, bo to niedobrze, ale nawet jakieś sztuczne, żółte, które Wam poprawią nastrój, czy jeżeli ktoś lubi, to może sobie kupywać. To dla Was dużo da, ten miesiąc jakoś tak mm, przeżyć. Kochani, nie bójcie się śpiewać, nie wstydźcie się śpiewać. Jeżeli macie, jesteście, czujecie się skrępowani, na przykład śpiewać, gdy ktoś jest w domu, to wykorzystajcie chwilę, kiedy nikogo nie ma. Lub gdzieś idziecie na przykład do pracy przez jakiś park czy coś, że nie ma ludzi. Sobie można włożyć słuchawki, śpiewać. Ja kiedyś często na przystanku śpiewałam, <laughs> nawet tańczyłam. E, śpiewajcie, kochani, naprawdę się nie krępujcie. Wyrzućcie te emocje. I tutaj, kochani, dla Was na miesiąc październik pozwólcie odejść rzeczom, które Wam może nie służą, bo nie chcecie już więcej ich w życiu. Jeżeli coś z czymś bardzo, bardzo dawno próbujecie się rozstać, na przykład jakieś stare ubrania i z jakiegoś powodu szkoda ich jest dla Was, ponieważ były w Waszej szafie pięć lat, ale jeżeli ich nie nosicie już na przykład rok, to ja myślę, że już chyba ich nie włożymy. No i właśnie z takimi rzeczami, cokolwiek to jest, może jest Wasza przestrzeń zagracona, może to są ludzie, może jest coś, co po prostu Was przytłacza w jakimś sensie. Wiecie co, kochani? Ja bym powiedziała, że tutaj właśnie dla wszystkich, którzy wybrali mango, i tak się zastanawiam, czy wcześniej powiedziałam na nie awokado, <laughs> teraz tak sobie pomyślałam, dla tych wszystkich, którzy wybrali mango, zwróciliście uwagę. O, przepraszam. Przepraszam, kochani. Yy, to tutaj yy, powiem Wam, że widzę taki ten. Zwróciliście uwagę na, to, na ten klimat tutaj tych kart. Jest potrzebne właśnie, żebyście przychodzili do domu. Nieważne, czy z kimś mieszkacie, czy jesteście sami. Żeby wasz dom to był oaza, żeby, żeby przenieść do tego domu yy, właśnie kawałek lata, żeby było widno, odejść rzeczom, pozwolić odejść rzeczom, które przytłaczają was, na przykład czasami dużo rzeczy jest zagracone, albo na przykład ludzie, z którymi nie chcecie już przebywać. Oczyśćcie swoją przestrzeń, weźcie tej dobrej energii do siebie, żebyście mieli ochotę śpiewać. Kochani, ten październik zupełnie inaczej upłynie dla was. No to dobra. Październik dziękujemy. Oj, jakie ono ciężkie. Teraz banan. I tak, od razu będę do banana. Trzy, tutaj jest do niego. Banan. Zobaczymy, kochani, co tu będzie. Banan i dwie kocie. Zobaczymy, co u Was jest dzisiaj. Koniec września. Kto przed kim się ukrywa, kochani?
Widzę, że jesteście naprawdę bardzo wrażliwymi, wrażliwymi, wrażliwymi osobami. Wszystko, co ktoś powie dla Was, to bierzecie bardzo do siebie. Jesteście czuli i macie dużo w sobie różnych emocji, naprawdę różnych. Można łatwo Was bardzo zranić, dużo macie na głowie. Może jest taki czas, że niekoniecznie chcecie wychylać z pewnymi swoimi pomysłami. Wolicie być gdzieś tam z tyłu, żeby ktoś za Was zadecydował. Może, kochani, to być trudny czas dla Was, widzę, z jakiegoś powodu. Jakiś trudny troszeczkę. Tak naprawdę byście chcieli usiąść e, rano na łóżku i zakryć się pierzynką i tak naprawdę tego dnia na przykład nie iść do pracy. Schować się, żeby nawet wasz szef nie zobaczył, gdzie wy jesteście. Ci od banana. Wiecie dlaczego? Ponieważ potrzebujecie zmiany. E, ścięcie włosów, ofarbowanie włosów, zmienienie stylu, a nie tylko takie zmiany, zmiany może wewnętrznej. E, może za dużo jest y, troszeczkę nerwów. Au. Przepraszam, następna osoba, Pani Beatko, proszę nie dzwonić, gdy ja mam czytanie. E, kochani, tu jest zmiana potrzebna, albo zewnętrzna, albo wewnętrzna. Taka zmiana, przy której poczujecie się dobrze, bo to jest konieczne. Kochani, przy takiej karcie, ona widzicie, takie ma przytłoczenie, dosłownie jak dziesiątka buław, tak? W tarocie. Ciężko jest, tak buro. Tu jest potrzebna zmiana, na przykład kolor włosów, który wa-, Wam rozjaśni buzię, tak? Dopasuje się do oczu. Jeżeli macie zimną cerę, e, wiecie, z tymi tonacjami, tak samo sobie pokombinować, tak samo ubrania, które są blisko przy szyi. Może zmiana jakoś naokoło Was, coś, żeby podnieść właśnie na październik Wasz nastrój. Nie bójcie się, kochani, zmiany. No i widzę, że naprawdę co u niektórych może być, to przesłanie jest yy, dla niektórych ważne. Kochani, pamiętajcie, po każdej burzy przyjdzie to słońce, tak? Jeżeli niekoniecznie będzie słońce, to będzie tęcza, jak nie będzie tęcza, to w końcu ta burza minie. No nigdy nie było tak, żeby deszcz padał w nieskończoność, tak? A jak ktoś jest możliwe, to może w czasie deszczu tańczyć, żeby nie smucić się, tylko po prostu tańczyć, korzystać z życia. Bo przecież tak naprawdę hmm, chciałam powiedzieć, że życie jest jedno, ale to by zabrzmiało. <laughs> Nie, nie chodzi o to. Myślę, że korzystać z życia w ten sposób, że tak naprawdę pokazałam wam przez okno, teraz deszcz pada, kwiaty się bujają. Ale w tym też można znaleźć swój urok. Myśleć pozytywnie, wtedy do nas będą same pozytywy przychodzić. I kochani, zwolnijcie.
Celebrujcie każdy czas z sobą w październiku. Spędzajcie jak najwięcej czasu, nie sami z sobą, ale jeżeli już macie zjeść sami śniadanie na przykład, to niech to śniadanie będzie na przykład wytrawnej, na wytrawnym, ta, <laughs> na wytrawnym talerzyku. Co ja gadam za głupoty? Te śniadanie, <laughs> ja nie wiem, co ja gadam w ogóle. Te śniadanie, żeby ładnie było podane, tak? Żeby nie tylko ten talerzyk, który zostawiamy dla gości, ale wy jesteście ważni, żeby na tym talerzyku, tym najpiękniejszym z serwisu, właśnie taka kanapeczka leżała, żebyście sobie robili takie nawet te pięciominutowe rytuały rano, żebyście się czuły takie ważne, tak jakby przyszła królowa, wy jesteście przecież ważne, tak? I właśnie troszeczkę by wypadało zwolnić, żeby ten makijaż nie był robiony w autobusie, jak ja kiedyś, tylko po prostu na wszystko mieć chociaż te dwie minuty wcześniej, żeby potem nie galopować, a tak naprawdę może niektórych rzeczy nie zrobić, sobie je odpuścić, na przykład kolejne sprzątanie dzisiaj, nie wiem, strychu i usiąść w tym czasie, oglądnąć jakąś dobrą komedię, sobie pogryźć orzeszki. Wiecie co, kochani, od banana? Ja myślę, że to dla Was by się przydało. Ja tu czuję po tych kartach, tutaj z tyłu. Przestaniecie się chować, wyjdziecie po prostu szczęśliwi, radośni w ten październik. Hmm, dobra, kochani. Banan do kolekcji. Granat. Granat. Dobra, tak, dla granatu. Trzy karty z tego. I dwie wyroczni koci. Zobaczymy, jacy wy jesteście, kochani, dzisiaj. Granat. O, wy przechodzicie jakoś wewnętrzną podróż. No nie sądzę, żeby akurat ktoś komuś przyszło do głowy teraz podróżować w czasie znowu zamykania <laughs> granic, ale powiem Wam, że tutaj przy tej karcie wewnętrzna może być podróż jak najbardziej, kochani. E, może postanowiliście mm, zmienić sposób myślenia lub podchodzicie do pewnych rzeczy inaczej. Może wcześniej, co byliście na coś zamknięci, to teraz próbujecie się otworzyć, że może jednak y, warto uwierzyć, może to naprawdę istnieje, te, te coś, o czym ludzie mówią. Tutaj jest jakaś podróż i kochani, jesteście bacznym, bacznym obserwatorem. Może teraz akurat macie podejrzliwy czas, może po prostu obserwujecie partnera, może ktoś Wam mm, się spodobał i teraz naprawdę bacznie obserwujecie. Ale to może być tak, że nawet teraz wpadliście w taki trans oglądania na przykład telewizji albo coś, co dużo oczek używacie, może coś musicie, e, właśnie będzie trzeba w tym całym październiku, dużo jakichś dokumentów, może macie coś, co będzie trzeba, jakieś blogi założyliście, coś, co trzeba będzie patrzeć, czytać, może macie dużo książek do przeczytania i to Wam, kochani, by było dobre. Zamiast mm, może spędzać czas tak, co Was dołowało wcześniej we wrześniu, to zmienić po prostu sobie tryb życia na październik, że ta podróż, to oczywiście to jest bardzo dobre, żeby bardziej jeszcze głębiej w siebie, I może na ten y, październik warto by było zasięgnąć um, może jakiś rad, to nie. Rady nie są zawsze dobrze. Dobre. Ja myślę, że poczytać troszeczkę. Jakieś, y, sprawdzo- z jakichś sprawdzonych źródeł, jakieś dobre książki, może jakieś no, polecane, to też nie zawsze jest dobre. Ja myślę, że, że wy sami będziecie wiedzieli, bo wy jesteście dobrym obserwatorem, kochani. Tu wam, jakaś zdrada czy coś, to by wam nie przeszło e, tak bez echa. Byście zauważyli, gdyby na przykład była szminka na koszuli. Ale jest nostalgia, nostalgia właśnie. I widzę, że żyjecie albo wczorajszym dniem, albo jutrzejszym. A gdzie, kochani, jesteście tu i teraz? Spróbujcie proszę w październiku być tu i teraz. Każdy dzień po prostu, który żyjecie, nie myślcie o tym, co było. A już to, co było, to już w ogóle bez sensu myśleć, bo przecież nie wrócimy się do jutra, do wczoraj. <laughs> Ani też nie pójdziemy do jutra, żeby już tam zaglądnąć. Przyjdzie ten jutro, to wtedy będziemy sobie myśleć. Ten, to chwilę, kochani, tą chwilę, zobaczcie tą chwilę. Ja myślę, że wy jesteście uduchowieni naprawdę. Wierzycie w karty tarota, wierzycie w rytuały, wierzycie we wróżby. Żyjcie chwilą, żyjcie chwilą. Jeżeli my robimy to y, czytanie, to weźcie to na teraz. Październik przyjdzie i każdego dnia będziecie tym żyli. Och, i właśnie, jeżeli nie ma słońca, namalujcie je. Namalujcie je na ścianie, namalujcie je na kartce, w kalendarzyku, co codziennie otwieracie. Namalujcie je w swoim sercu. Mm. Kochani, ta karta, ona do tego samego nawiązuje. Wy coś odkryliście, wy zaczęliście w inny sposób na wszystko patrzeć. Jesteście cudownymi ludźmi teraz. I niech ta was pogoda nie zmyli, te deszcze, wszystko. Te słońce będzie wam przyświecać w waszym sercu, jak będziecie dużo czytać. I widzę, że możecie mm, chcieć iść protestować. Kogoś tu podburzać. Może to chodzi z koronawirusem, co? To, że już dosyć z tych, yy, nie wiem, yy, zamkniętych sklepów. Nie wiem, czy sklepy są pozamykane niektóre, ale może jakieś miejsca. W ogóle tych ograniczeń takich. Tu chcecie coś przy... A może pójdziecie naprawdę na protest. Może będziecie protestować przeciwko czemuś. Może wam coś się nie podoba, że ktoś wykorzystuje na przykład kogoś lub przeciwko futrom prawdziwym. No, coś u was jest taka, taka chęć, szczególnie, że żyjecie jutrem. Może coś macie jednak takie myśli, żeby przeciwstawić się czemuś. Co to mogłoby być u was? Ja to bym miała przeciwko wielu rzeczom, ale by mi patyków z kartkami zabrakło, żebym ja poszła protestować. Ale no, ciekawe, kochani, ciekawe na październik. To musicie tylko słoneczko sobie narysować, wszystko będzie dobre. Dobrze. Cytrynka, skarby. No i cytrynka. Zobaczymy, co cytrynka.
Aha, zapomniałam, kim wy jesteście. Właśnie. Czekaj, karta. Muszę zobaczyć, co moi kochani widzowie kim są. A, wy jesteście zabiegani. A, ja wiem, potrzebujecie więcej czasu. Może w październiku sobie więcej pośpicie. Bo wy jesteście tacy zabiegani w takim motłoku. Dziecko do przedszkola, po zakupy, yy, napakować zmywarkę, powiesić pranie do pracy, a jak jesteście w domu, to i tak macie pełne ręce roboty. Nie macie czasu, żeby usiąść i posłuchać Eli. Kochani, mam nadzieję, że w październiku będziecie mieli więcej czasu. I trzeba będzie troszeczkę pospać, może odespać, może Wam potrzebny jest sen, a październik kom- będzie sprzyjał temu, bo wiadomo, dni są krótsze, tak? Będzie więcej czasu w nocy pospać. I kochani, miejcie kontrolę nad swoim życiem, nad tym, co się toczy. Nie pozwólcie, żeby ktoś za Was decydował. Jeżeli Wy nie chcecie czegoś robić, nie chcecie pewnej pracy, to nikt nie ma prawa Was zmusić do tego. Nawet rodzice dzieci, ponieważ to jest Twoje życie. Ty decydujesz. Mąż też nie będzie za Ciebie przecież mówił, gdzie Ty masz pracować i czy masz ten kurs skończyć, czy masz te hobby kontynuować, czy tam jakieś pasje masz, ponieważ to jest Twoje życie. I nie daj sobie w następnym miesiącu, żeby Cię ktoś pociągał za sznurku i mówił, co masz robić. Oj, na pewno wyjdź w październiku z sytuacji, której Ci nie sprzyja. Absolutnie. Tu może kręcić się koło Ciebie jakiś wampir energetyczny albo na przykład no jakiś ex nawet, który nie może jakoś się odciąć. Kochani, trzeba by było to, wiecie co, zakończyć, ale w pokojowy sposób. Zwróćcie uwagę, trzecia karta, która nam wypadła, to tu trzeba w pokojowy sposób to rozwiązać. Absolutnie nie, nie pozwólcie, żeby ktoś wyprowadził was z równowagi. Tutaj jest, niepotrzebna jest wojna między wami, tu jest potrzebny spokój. Tylko jeżeli jakaś sytuacja będzie właśnie w następnym miesiącu u was, może ktoś się rozwodzi, się rozstaje, czy chce powiedzieć swoje racje, to w sposób taki pokojowy, żeby powiedzieć swoje racje i zostawić tę osobę z racjami, a nie wchodzić w konflikty. Jakiś tutaj koło was jest człowiek, niekoniecznie mężczyzna, nie patrzmy, że tu jest rekin, ale ktoś, kto się do was przyczepił, mm, to może być jak najbardziej jakiś, <laughs> jakiś ten, jakiś były lub ktoś, kto po prostu chce was do, do waszego życia wejść, a wy niekoniecznie chcecie jego i może was śledzić gdzieś tam w mediach, czy po prostu zagadywać, a wy tak naprawdę nie czujecie dobrej energii od tej osoby. To tu by trzeba było nie w sposób odciąć, ale nie wchodzić na pewno z nią w, konfli- w konflikty, wiecie? Wiecie co, misiaki, ja chyba to yy, chyba zakończę na teraz.
Muszę sobie łyknąć coś, bo mi w gardle zaschło. E, skarby. Ja Wam życzę wszystkiego najlepszego. W całym październiku spotkamy się na Nowy Rok. A tak na serio to spotkamy się bardzo niedługo. Chciałam Wam przekazać e, tą wiedzę, którą, e, z którą dzisiaj się obudziłam, ponieważ miałam sen e, świadomy, w którym byłam e, z ludźmi z przeszłości w miejscu, które nigdy tak naprawdę, mm, którego nigdy nie widziałam, nawet nie wiem, co to jest za miejsce. I, i tam usłyszałam pewne rzeczy, które się wydarzą w październiku. Dziwne to jest, bo świadomy sen ostatnio miałam hmm, chyba trzy miesiące temu, aż taki, taki, wiecie, taki dokładny, taki, że wszystkie detale pamiętam, kto w co był ubrany. I to jest dziwne. I, i wiem, co będzie w październiku. Pomyślałam sobie, że ja muszę dla was coś zrobić. Paski, kochani, przepraszam was. Mm, sorry. <laughs> Pa.